Witam w kolejnym odcinku serii Lucyferiański Agent mówi pyta jak jest. Z restauracji nadajemy, ale z babcinej receptury jemy, żeby nie było, że lucyferiański agent przyszedł nakarmić grzyba do restauracji. Zresztą co jak co, ale ja chyba raczej tłumaczyć się nie muszę. A odcinek zatytułowany Szczytyńscy i ich sekta sami zwalczają niebocentryzm. Zaraz podam jeden z przykładów. Ktoś napisał fajny komentarz, ale oprócz tego taki apel, aby w tej drodze, w poszukiwaniu tej prawdy nie zrażać się, nie patrzeć na Szczytyńskich, tylko po prostu niebocentryzm to niebocentryzm, a Szczytyńscy to jest całkowicie inna sprawa. Na moim przykładzie chcę powiedzieć, że nawet sami Szczytyńscy mnie do niebocentryzmu nie zniechęcili, a są ludzie, którzy zauważyłem, trochę się wydystansowali do tego tematu i to właśnie przez Szczytyńskich. Oczywiście już wiem, jak Szczytyńscy odpowiedzą na takie coś. Ci, co się okrócili, to nie czują niebocentryzmu. To są buntownicze śmieci. A teraz dosyć ciekawy komentarz wyjaśniający szkodnictwo Szczytyńskich pod filmem Prace buntownicze i ich skutki na rozmówki niebocentryczne. Zygmunt Ciepiela pisze: dzięki za film, chętnie go obejrzałem. Jeśli chodzi o nazwę niebocentryzm, jest specjalnie zmieniona, żeby ukryć prawdę, że żyjemy wewnątrz Ziemi, żeby nikt więcej się nie dowiedział, że Ojciec jest razem z nami we wnętrzu Ziemi. To tylko z tego powodu duszyczki się przebudzają. Napiszcie w Google niebocentryzm, a napiszcie polcentryzm. Niebocentryzm mówi, że żyjemy we wnętrzu Ziemi, a co mówi polcentryzm? Nic. Rozumiecie, o co tu chodzi? Jeśli chodzi o mięso, jedzenie mięsa jest upodleniem człowieka. Człowiek jest na bardzo niskim poziomie energetycznym. Zdrowia i obfitości Wam życzę. Tak, podobne przemyślenia miały wilki w owczej skórze, grupa Kinety. <laughs> To jest proste, no przecież. To jest to, co sami Szczytyńscy mówią. My odrabiamy lekcje, dokonujemy precedensu, więc tu nie jest czas na tworzenie zaawansowanych grupek, tak jak to Szczytyńscy sobie robią, tylko trzeba tak robić, aby jak najbardziej ułatwić dojście do niebocentryzmu, a nie żeby się świeżak zastanawiał, o co chodzi z polcentryzmem. Oczywiście, też zostało już wyjaśnione przez Marka z rozmówki NC, że to jest prawidłowa nazwa, na to wskazuje. Natomiast tu nie chodzi o tworzenie grup zaawansowanych, to jest znowu tylko pielęgnacja swojego ego, no i dzielenie, już zwykli niebocentrycy to już są źli, ale polcentrycy są dobrzy, ale dalej to jest to samo. Gdyby nie patrzeć na nazwę, o nazwach też już coś mówiłem kiedyś.
Ale ogólnie z tego wynika, że Szczytyńscy nie chcą, żeby niebocentryzm szedł. Oni, kiedyś padła propozycja z mojej strony, Szczyty Polańskie też tego nie chcą. Szczyty Polańskie chcą tworzyć kółeczko wzajemnego wspierania, poklepywania się po plecach i ogólnie pierdolenia o zwierzątkach i o stopionych skałach i o księżycu. A uważam, że powinni teraz każdy wziąć te konkretne filmy nagrania szczytyńskich, to jest po prostu propozycja, która już była i każdy powinien wciskać na swoje konto Google, czyli, bo to jest to samo, to jest połączone z YouTube'em, i żeby niebocentryzm szedł po prostu w świat, bo algorytmy tak działają, jak działają, a nie żeby tylko 30 tysięcy tam Królewska ma, tylko żeby było więcej. Oczywiście tu mówię, że zgadzam się z ich treściami, z tymi pierwszymi, poprzednimi, a nie z tym pierdoleniem, co teraz mówią, to się nie zgadzam. Szczególnie, no, jeżeli chodzi o niebocentryzm, tak, natomiast, tak jak mówiłem, reszta nie mają bladego pojęcia lub działają celowo, aby nie było tak, jak mogła to zrobić Beata Andrejas kiedyś, co mówiłem w poprzednim odcinku. No i ciekawe, czy to ta chytrość Szczytyńskich, no bo przecież pieniądze z reklam. Nie wyrażam Szczytyńscy zgody, żeby Szczyty Polańskie, czy ogólnie ludzie, niebocentrycy, polcentrycy, jak zwał, tak zwał, po prostu pokonali te algorytmy, każdy na swoje konto, to już jest przebicie, a sami Szczytyńscy płaczą, że ich kanał jest blokowany i tak dalej, i tak dalej. No. No ciekawe, ciekawe, dlaczego nie chcą, żeby to szło, ten niebocentryzm do ludzi, to jest bardzo ciekawe. Ta, w ogóle, co ja mówię, jak oni jeszcze zrobili wstawić ich filmy na swój kanał? Ha, jak oni zrobili problem o streszczenie niebocentryzmu? Przecież o to poszła cała historia też. Chociaż jeszcze o dekret Cichockiego, o mundur, o żabią maskę, a to już są chyba dopinki. Tak naprawdę, co tam z nimi jest nie tak, to już <laughs> chyba sobie musicie sami wydedukować, bo zwariować z nimi można do końca nie wiadomo. Ale wiadomo, że pomimo tego, tak mówiłem, że podłożyli te fundamenty pod niebocentryzm, to to są szkodniki niebocentryczne, a ich wyznawcy tak samo. Więcej dowodów? No to proszę bardzo, Szczytyńscy od czasów moich filmów zaczęli blokować udostępnianie ich materiałów z Telegramu, takich ważnych, bo przecież podobno oni, ten Telegram jest tam, oni prowadzą ten Telegram, ale wszyscy walczą z tym Telegramem, ale to sami Szczytyńscy walczą z Telegramem, żeby nie było <laughs> możliwości udostępniania treści, które oni tam podają, które są podobno bardzo ważne. <laughs> To są jaja po prostu. Do tego podepnijcie sobie akcję weryfikację, gdzie Szczytyńscy sprawdzają, weryfikują, czy nie jesteście botami, hologramami i tak dalej. No i co? A może ktoś jest nieśmiały? Może ktoś nie lubi odbierać, może ktoś nie ma czasu. A Szczytyńscy Dają jak jakiś, nie wiem, kurwa, jak jakiś urząd, <laughs> dają formalnie 3 dni czy ileś tam na odebranie, na odpisanie, a jak nie, to wypad. I najlepsze jest to, że oni mówią, że robią to dla bezpieczeństwa. To znaczy, przepraszam, jeśli się pomyliłem, może tam napisali, że dla pieczy, nie wiem, nie pamiętam, nie chce mi się tego sprawdzać, ale generalnie wiadomo, o co chodzi. A co sami Szczytyńscy mówili? Że jak wam będą mówić o bezpieczeństwie, to już nawet nie o to chodzi, że będą o tym mówić, tylko kto o tym mówi, o bezpieczeństwie cały czas? System. I dla tego bezpieczeństwa się robi co? No realizuje się system bestii, jak to mówią Szczytyńscy, czy nowy porządek świata. Także dla pieczy Polanów, którzy znają prawiedę i nic im nie powinno się dziać, Szczytyńscy szkodzą niebocentryzmowi, aby ci, którzy może jeszcze nie wszystko kumają, albo tak jak powiedziałem, może się wstydzą i tak dalej, może nie mają czasu, <laughs> pozbywają ich takich możliwości, żeby nie mogli tego tematu rozwinąć. Także szkodniki niebocentryczne bez dwóch zdań. No i oczywiście buta, pycha, bezczelność Szczytyńskich w zwykłej konwersacji, w komentarzach. Proszę o to przykład. Oczywiście chciałem powiedzieć, że no wiadomo, przychodzą różni ludzie do niebocentryzmu. Może nie mają pełnej wiedzy, może się z czymś nie zgadają, ale oczywiście tutaj gościu akurat, a przepraszam, to jest pani Maria, napisała prawdę. Wasze ego przerasta was. Nie jesteście najmądrzejsi i często bzdury mówicie. To zależy w jakim kontekście. Ja uważam w kontekście niebocentryzmu dużo rzeczy powiedzieli dobrze, natomiast reszta to jest prawda. No i oczywiście to nie słuchaj i wyśmiewanie, a najlepsze jest to tylko gówno. A, czekajcie, moment. No proszę, znalazłem. Komentarz. Jak ktoś twierdzi, że tylko on ma rację i wszyscy się mylą, bo jego prawda to ta właściwa, to kim jest? No i odpowiedź Szczytyńskich, bo tylko kupa płynie z prądem. Ja przy okazji chciałbym, jak to Szczytyńscy zawsze mówią, że królewska płynie pod prąd. Bardzo się cieszę, że ja i ludzie, których poznałem w tym właśnie tutaj, w tej dziwnej sytuacji tych czasów ostatecznych, że płyniemy wszyscy razem pod prąd królewskiej. To z tego wynika, że królewska jest kupą, jest gównem.
I do tego jeszcze telewizyjnym. Ciekawe, co z tą końcówką zrobią, bo sobie przypomniałem. Także na zasadach równowagi niebocentrycznej, żeby Szczytyńscy zrozumieli, to nie inni są gównem ani kupą, tylko Szczytyńscy to wy jesteście gównem. Także <laughs> dziękuję, do usłyszenia.